Winda w szpitalu Medicover pięła się w górę w ciszy, podczas gdy Marcel Kowalski obserwował odbicie swojej matki w polerowanej stali drzwi. Halina była z każdym dniem bardziej krucha, lecz jej oczy zachowywały tę przenikliwą jasność, która zawsze go chroniła od dzieciństwa. Mając czterdzieści pięć lat, dowodził imperium technologicznego wycenianego na miliardy, ale w tamtej chwili, trzymając jej drżącą dłoń, był tylko synem kobiety, która sprzedawała pączki na progu szkoły, by opłacić jego naukę. Muszę ci coś powiedzieć o Kamili. Halina przerwała ciszę, gdy winda zatrzymała się między piętrami, jakby przeznaczenie chciało zapewnić intymność tej rozmowie. Jej głos był ochrypły, lecz stanowczy. Mamo, znowu to samo? Marcel westchnął, już przewidując przebieg rozmowy. W ostatnich miesiącach, odkąd ogłosił zaręczyny, Halina wykazywała narastający niepokój wobec swojej przyszłej synowej. Synu, wychowałam cię sama, nauczyłam się odczytywać ludzi, jakbym czytała sygnały nadchodzącej burzy, uścisnęła jego dłoń z zaskakującą siłą. Ta kobieta ma dwie twarze, jedną, gdy na nią patrzysz, drugą, gdy sądzi, że nikt nie widzi. Winda ponownie ruszyła. Marcel poczuł, jak irytacja wzbiera w nim. Jesteś niesprawiedliwa. Kamila jest dla mnie idealna, dla firmy, dla wszystkich. Zbyt idealna, Halina szepnęła, a coś w sposobie, w jaki wypowiedziała te słowa, sprawiło, że Marcel przypomniał sobie moment, gdy dwadzieścia lat temu odkryła, że jego wspólnik sprzeniewierzał pieniądze z pierwszej firmy. Ten sam ton, ta sama niepokojąca pewność. Gdy dotarli do gabinetu neurologa, doktor Marek Wójcik potwierdził to, co już podejrzewali. Choroba degeneracyjna postępowała. Potrzebne byłyby nowe leki, intensywna opieka, adaptacje w codzienności. Marcel słuchał wszystkiego z kliniczną uwagą, robiąc notatki na swoim tablecie, planując remonty w rezydencji w Wilanowie, zatrudnienie wyspecjalizowanych pielęgniarek. Lecz Halina mu przerwała. Doktorze, nadal zachowuje jasność umysłu, prawda? Zapytała bezpośrednio. Całkowicie, pani Halino, pani pamięć i ocena sytuacji są nienaruszone. To część motoryczna jest dotknięta. Odwróciła się do syna. Więc wiesz, że nie majaczę, gdy o to proszę. Zanim się ożenisz, obserwuj, jak Kamila mnie traktuje. Gdy myśli, że nie patrzysz. Tylko tyle. Jeśli potem nadal będziesz chciał kontynuować to małżeństwo, nigdy więcej nie poruszę tego tematu. Marcel Kowalski wracał samochodem do domu, prowadząc w ciszy przez Wisłostradę. Ruch uliczny zamarł, pozostawiając zbyt wiele czasu na refleksję.
Kamila Wiśniewska pojawiła się w jego życiu dwa lata temu na konferencji technologicznej TechCrunch Disrupt w Berlinie. Absolwentka E T H Zurich, pochodząca z tradycyjnej krakowskiej rodziny, władała czterema językami i posiadała urodę, która sprawiała, że mężczyźni odwracali głowy w restauracjach. Lecz teraz, zmuszony do myślenia, dostrzegał drobne szczegóły, które dotąd ignorował. To, jak zawsze zmieniała temat, gdy wspominał o swoim skromnym dzieciństwie, jak unikała niedzielnych obiadów, gdy byli tylko on i Halina, jak jej najcieplejszym uśmiechom zawsze towarzyszyły drogie prezenty. Nigdy nie ufałaś nikomu, kogo przyprowadziłem do domu, powiedział w końcu, próbując przekonać samego siebie. Kłamałam w sprawie Mariny, odpowiedziała spokojnie Halina. Była dobrą dziewczyną, po prostu nie była dla ciebie. Ale tym razem jest inaczej, synu, tym razem się boję. Tego wieczoru w swojej rezydencji na Wilanowie Marcel zastał Kamilę w salonie przeglądającą katalogi dekoracyjne. Wyglądała olśniewająco w czerwonej sukni, którą kupił w Mediolanie, z czarnymi włosami opadającymi idealnymi falami na ramiona. Kiedy go zobaczyła, jej twarz rozjaśniła się tym samym uśmiechem, który podbił serca inwestorów i partnerów podczas dziesiątek biznesowych kolacji. Kochanie, wybierałam dekoracje na ślub. Myślałam o białych orchideach, bardziej klasycznych. Wstała i pocałowała go. Jak się miewa pani Halina? Postępy są, odpowiedział, obserwując ją uważnie po raz pierwszy. Będziemy musieli dostosować dom, zatrudnić więcej opiekunów. Przez ułamek sekundy coś przemknęło po twarzy Kamili. Było to zbyt szybkie, by mieć pewność, ale Marcel przysiągłby, że dostrzegł irytację, zanim ustalił się wyraz troski. Oczywiście, kochanie, czego tylko będzie potrzebować, Kamila objęła go. Ale czy nie myślałeś, że może specjalistyczna klinika byłaby lepsza? Z całodobowymi profesjonalistami, odpowiednim sprzętem. Ona zostaje w domu. Uciął Marcel i poczuł, jak jej ciało napina się przeciwko jego. Podczas kolacji w obecności Haliny Kamila była idealną synową. Pokroiła teściowej jedzenie, gdy zauważyła trudności z motoryką, rozmawiała o polskiej poezji, ulubionym temacie Haliny, a nawet zasugerowała wspólne czytanie nowej powieści autorki, którą Halina podziwiała. Lecz Marcel, teraz czujny, dostrzegał mechanikę stojącą za tą grą, uśmiechy, które nie dosięgały oczu, palce niecierpliwie stukające pod stołem, gdy Halina zbyt długo formowała zdanie, telefon, który dyskretnie sprawdzała za każdym razem, gdy rozmowa się przedłużała. Później w biurze Marcel zadzwonił do Pawła, swojego szefa ochrony od piętnastu lat.
Paweł, muszę zainstalować dodatkowe kamery w domu. Dyskretne. Jakiś problem, panie prezesie? Środki ostrożności. Proszę zainstalować je szczególnie w częściach wspólnych i w pokoju mojej matki. Z dźwiękiem. Jeśli miał testować Kamilę, zrobi to porządnie. Pomysł fałszywego lotu do Seulu pojawił się naturalnie. Co kwartał miał tam spotkania. Ela, gospodyni, która wychowywała go praktycznie razem z Haliną, miała być jego sojuszniczką. Przez pięćdziesiąt lat służby nigdy nie zdradziła zaufania rodziny. Przygotowany pokój znajdował się w zachodnim skrzydle, wystarczająco daleko, by nie zostać wykrytym, lecz z pełnym dostępem do systemu kamer i interkomem bezpośrednio do Haliny. Ela przyniosła kawę i prawdziwe jedzenie, nie te francuskie śmieci, na które Kamila nalegała podczas śniadań. Obudziła się już? Zapytał Marcel, regulując monitory. Zaraz. Kiedy pan wyjeżdża, ona wstaje później. Czasami dopiero po południu. Około jedenastej Kamila pojawiła się w salonie. Miała na sobie strój do ćwiczeń, lecz włosy i makijaż były bez zarzutu. Wyjęła z torebki telefon. Nie iPhone'a, którego Marcel znał, lecz czarnego androida, którego nigdy wcześniej nie widział. Rozmowa, która nastąpiła, zmroziła mu krew w żyłach. Cześć, kochanie, zamruczała do urządzenia. Tak. Idiota wyjechał dziś rano. Seul, spotkanie inwestorów, ta sama śpiewka. Dziś po południu? Idealnie. Ela ma wolne, a stara siedzi w swoim pokoju cały dzień nafaszerowana lekami. Marcel zacisnął pięści. Stara, idiota. Te słowa raniły głęboko. Oczywiście, że mi się uda, ciągnęła Kamila, spacerując po pokoju. Wiem już, gdzie wszystko trzyma. Sejf za obrazem Jacka Malczewskiego jest żałośnie przewidywalny. Tak, Ryszard, już ci mówiłam. Po ślubie rozwiąże problem Haliny. Sześć miesięcy maksymalnie, a znajdzie się w domu opieki. Albo coś gorszego, jeśli nadal będzie niewygodna. Ryszard. Marcel znał to imię. Kamila miała kuzyna Ryszarda, o którym mówiła, że mieszka w Londynie. Najwyraźniej to było kolejne kłamstwo. Monitor w pokoju Haliny zaświecił się, gdy Kamila weszła z tacą z obiadem. Zmiana była przerażająca. Ciepły uśmiech zniknął, zastąpiony wyrazem źle maskowanej nudy. Pani obiad, pani Halino. Niemal rzuciła tacę na stolik pomocniczy. Proszę szybko jeść, nie mam całego dnia. Gdzie jest mój syn? Zapytała Halina z godnością. Pani syn robi to, co umie najlepiej. Zarabia pieniądze. Pieniądze, które pani wydaje na swoje strasznie drogie leki i prywatnych lekarzy. Kamila skrzyżowała ramiona. Wie pani, ile kosztuje utrzymywanie pani przy życiu miesięcznie? Byłoby taniej i praktyczniej wysłać panią do ośrodka.
Nie zrobiłabyś tego. Kamila pochyliła się, jej twarz była o centymetry od Haliny. Po ślubie będę robić, co zechcę, a ty trafisz tam, gdzie ja zdecyduję. Do domu opieki. Daleko stąd, gdzie Marcel odwiedzi cię raz w miesiącu, jeśli w ogóle. Z czasem zapomni, że istniejesz. Mój syn nigdy. Twój syn to zagubiony mężczyzna, którego owinęłam sobie wokół małego palca. Ludzie tacy jak ty, co wyszli z nędzy, zawsze myślą, że są sprytni. Ale pieniądze nie kupują klasy, starucho. I na pewno nie kupują inteligencji, by dostrzec to, co masz tuż przed nosem. Halina zachowała zimną krew, lecz Marcel dostrzegł drżenie jej dłoni. Wyjdź z mojego pokoju. Z przyjemnością. Zapach starości i choroby przyprawia mnie o mdłości. Gdy Kamila wyszła, Halina spojrzała prosto w ukrytą kamerę i szepnęła. Widzisz, synu? O piętnastej zadzwonił dzwonek. Na monitorach Marcel widział Kamilę biegnącą do drzwi, poprawiającą włosy w lustrze w holu i otwierającą. Mężczyzna, który wszedł, był wysoki, ciemnowłosy, miał około trzydziestu pięciu lat. Ryszard, rzekomy kuzyn. Pocałunek, który wymienili, nie miał nic wspólnego z rodziną. Tęskniłaś za mną? Zapytał, obejmując ją w pasie. Zawsze, braciszku, odpowiedziała, a sposób, w jaki wypowiedziała to słowo, był pełen przewrotnej ironii. Skierowali się prosto do gabinetu Marcela. Kluczem, o którego istnieniu on nie wiedział, Kamila otworzyła drzwi. Gabinet był jego sanktuarium. Angielska skóra, szlachetne drewno, pierwsze wydania klasyki polskiej literatury, które należały do jego dziadka. Widok jej tam z innym mężczyzną był głębokim naruszeniem. To tutaj, wskazała na obraz, za Malczewskim. Ile myślisz, że tam jest? Gotówką, jakieś dwa miliony. Ale dokumenty są najważniejsze. Akty własności, akcje, pełnomocnictwa. Jeśli zdołamy sfałszować kilka podpisów przed ślubem. Nie musimy fałszować. Ryszard przyciągnął ją do siebie. Kiedy tylko zostaniesz jego żoną, będziesz powoli wszystko zmieniać. Transfery tu, jakaś sprzedaż tam. Za dwa lata połowa wszystkiego będzie na twoje nazwisko. Nasze nazwisko. A co, jeśli odkryje? Ryszard zaśmiał się. Mężczyźni tacy jak on nie podejrzewają kobiet takich jak ty. Wychowani są w przekonaniu, że zasługują na miłość za to, kim są. Żałosne. Zaczęli przeszukiwać szuflady, omawiając wartości, nieruchomości, inwestycje zagraniczne. Z każdym kolejnym odkryciem chciwość stawała się bardziej widoczna. Mówili o koncie w Szwajcarii, o działce na wybrzeżu, która była warta miliony, o tym, jak łatwo byłoby przekierować dywidendy z firm. A co ze starą? Ryszard zapytał swobodnie. Po ślubie stopniowo zwiększę dawki leków uspokajających. Sprawię, by wyglądało na to, że choroba postępuje szybciej. Zatrudnię pielęgniarkę, która będzie Elastyczna. Za sześć miesięcy orzeknę jej niezdolność do samodzielnej egzystencji i przejmę opiekę prawną. Potem wystarczy poczekać, aż natura zrobi swoje. Albo trochę jej pomóc. Marcel poczuł narastające gwałtowne mdłości. Zapalił się interkom, dzwoniła Ela. Panie Marcelu, pani Kamila wróciła do pokoju pani Haliny. Zabrała leki. Biegł korytarzami. Serce biło mu jak młotem. Przez monitor, który trzymał, słyszał głos Kamili. Weź jeszcze te, Halino, pomogą ci odpocząć. Już wzięłam swoje lekarstwa. Weź więcej. To dla twojego dobra. Dźwięk otwieranych szuflad, brzęk fiolek. Halina słabo protestowała. Marcel chwycił srebrny kandelabr z korytarza, pamiątkę po pradziadku i jednym uderzeniem wyważył drzwi. Scena, którą zastał, wypełniła go furią, o której istnieniu nie wiedział. Blada, spocona Halina z płytkim oddechem, a Kamila z trzema pustymi butelkami sedatywów w dłoni. Marcelu, Kamila upuściła fiolki, powinieneś być... W Seulu nie, kochanie, byłem tutaj, widziałem wszystko, słyszałem wszystko. Ryszard pojawił się w drzwiach, lecz widząc Marcela, próbował się cofnąć. Paweł, ochroniarz, stał tuż za nim. Pawle, wezwij doktora Wójcika, nagły przypadek i nie pozwól temu człowiekowi odejść. Gdy Paweł zajmował się Ryszardem, Marcel uklęknął przy matce. Trzymaj się mocno, lekarz już jedzie. Doktor Wójcik przybył w piętnaście minut, które wydawały się godzinami. Potwierdził przedawkowanie, zaaplikował niezbędne antidota i przygotował Halinę do transportu do szpitala. Przyjechaliśmy na czas, powiedział. Ale gdybyśmy spóźnili się choć o godzinę. Na korytarzu Marcel skonfrontował się z Kamilą i Ryszardem. Ona próbowała odgrywać rolę ofiary. Łzy idealnie odmierzane spływały po jej twarzy. Marcelu, ja mogę wyjaśnić. Wyjaśnić co? Że planowałaś zabić moją matkę? Że ty i twój kochanek, nie kuzyn, kochanek, mieliście ukraść wszystko, co zbudowałem? Kochanek? Udawała oburzenie. Ryszard to mój... Wystarczy, przerwał Marcel. Mam wszystko nagrane, każde słowo, każdy gest, każda zbrodnia. Macie dziesięć minut na opuszczenie mojego domu. Jeśli nie odejdziecie, wezwę policję i zgłoszę próbę zabójstwa. Ryszard nie czekał ani minuty. Wybiegł, porzucając Kamilę. Ona próbowała jeszcze zbliżyć się do Marcela, lecz on się cofnął. Nie znasz mnie, syknęła całkowicie odrzucając maskę. Skończę z tobą, opowiem wszystkim, że jesteś agresorem, szaleńcem. Spróbuj, mam nagrania. A teraz wynoś się. Pielęgniarka przełożona z popołudniowej zmiany, Lucyna, miała trzydzieści osiem lat i prezencję, która łączyła nienaganny profesjonalizm z prawdziwym ludzkim ciepłem.
Kiedy została przydzielona do opieki nad Haliną, Marcel przyjął ją z ledwo skrywaną wrogością. Muszę zobaczyć pani dokumenty, powiedział sucho. Oczywiście, Lucyna podała swoją legitymację bez urazy. Przyniosłam również swoje pełne C V, certyfikaty i referencje. Przypuszczam, że po tym, co się stało, pan chce mieć pewność. Jego zrozumienie częściowo ją rozbroiło. Kiedy sprawdzała dokumenty, wszystkie bez zarzutu, on obserwował, jak opiekuje się Haliną. W jej gestach nie było niczego teatralnego. Wyjaśniała każdy lek, prosiła o pozwolenie przed każdą procedurą, rozmawiała z Haliną o literaturze, jednocześnie kontrolując funkcje życiowe. Lubi pani Wisławę Szymborską? Zapytała Lucyna, zauważając książkę na stoliku nocnym. Moja ulubiona pisarka, odpowiedziała Halina, głosem wciąż słabym. Moja również. Jej wiersze zawsze wywołują we mnie wzruszenie. Jedna Polka o drugiej Polce, uśmiechnęła się Halina. Skąd pani pochodzi, kochana? Z Podlasia. Przyjechałam do Warszawy na studia dwadzieścia lat temu. Moja matka wciąż tam mieszka. Rozmowa potoczyła się naturalnie, a Marcel dostrzegł coś, czego nie widział od miesięcy. Swoją matkę autentycznie swobodną. Z Kamilą zawsze czuło się ukryte napięcie, nawet w pozornie harmonijnych chwilach. Ela odwiedziła ją drugiego dnia, przynosząc sernik, który Halina uwielbiała. Lucyna nie tylko na to pozwoliła, ale i pomogła Halinie jeść, nie zważając na okruszki na szpitalnym prześcieradle za pięćset złotych. Ta młoda kobieta jest inna, szepnęła Ela do Marcela na korytarzu. Ma w sobie własne światło. Czwartego dnia Halina została wypisana ze szpitala. Marcel zmienił rezydencję. Najnowocześniejszy sprzęt medyczny, przystosowana do potrzeb sypialnia na parterze, poręcze. Wszystko, by zapewnić komfort i bezpieczeństwo. Lucyna została zatrudniona, aby nadzorować ten okres przejściowy i szkolić pielęgniarki, które miały pełnić dyżury. Nie potrzeba aż tylu rzeczy, zaprotestowała Halina, widząc mini ojom urządzony w domu. Potrzeba, kategorycznie stwierdził Marcel. Nigdy więcej nie zlekceważę żadnego ryzyka w pani przypadku. Tymczasem świat korporacji zbierał swoje żniwo. Nagłe zerwanie zaręczyn i tygodniowa nieobecność Marcela wywołały spekulacje. Akcje firmy spadły o osiem punktów. Na posiedzeniu zarządu Tomasz Sadowski, dyrektor finansowy, był bezpośredni. Marcelu, twoje życie osobiste wpływa na firmę. Inwestorzy są zaniepokojeni. Potrzebujemy wyjaśnień. Marcel rozejrzał się po szklanym stole, przy którym zasiadało dwunastu najpotężniejszych dyrektorów w kraju. Przez chwilę rozważał kłamstwo, wymyślenie znośnej historii. Wtedy przypomniał sobie Halinę, jej odwagę w mierzeniu się z trudnymi prawdami.
Popełniłem błąd w ocenie, powiedział po prostu. Zaufałem niewłaściwej osobie. Odkryłem to na czas i skorygowałem błąd. Jak zawsze postępowałem w biznesie, gdy jakaś decyzja okazywała się błędna. To zbyt ogólnikowe, nalegał Sadowski. To wystarczy. Moja zdolność zarządzania pozostaje nienaruszona. Wyniki ostatniego kwartału to potwierdzają. Jeśli moja uczciwość w kwestii osobistego błędu stanowi problem, być może problem nie leży po mojej stronie. Magdalena Król, najstarsza stażem dyrektor, odezwała się po raz pierwszy. Wszyscy popełnialiśmy błędy zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Różnica polega na tym, że Marcel się do nich przyznaje. Udzielam mu wotum zaufania. Jeden po drugim pozostali zgodzili się. Sadowski został przegłosowany. W domu rutyna zaczęła się ustalać. Lucyna Dąbrowska przychodziła codziennie, koordynując opiekę nad Haliną Kowalską z imponującą sprawnością. Ale to było coś więcej. Wniosła do domu muzykę. Polską muzykę poetycką grającą cicho, podczas gdy wykonywała ćwiczenia z Haliną. Wniosła śmiech. Jej historie ze szpitala rozbawiały wszystkich. Wniosła nadzieję, nalegając na fizjoterapię, gdy inni mówili, że jest bezużyteczna. Twoja matka ma jeszcze wiele siły, powiedziała Lucyna do Marcela Kowalskiego po dwóch tygodniach. Dzięki odpowiednim ćwiczeniom może odzyskać część sprawności ruchowej. Inni lekarze mówili, że to choroba degeneracyjna, tylko się pogarsza. Lekarze nie wiedzą wszystkiego, Lucyna uśmiechnęła się. Czasami wola życia sprawia cuda, których medycyna nie potrafi wytłumaczyć. Miała rację. Po miesiącu Halina potrafiła stać z podparciem. Po dwóch stawiała małe kroki. Dom znów ożył. To właśnie podczas jednego z tych ćwiczeń Lucyna wspomniała o swoim marzeniu. Otwarciu kliniki społecznej dla pacjentów z chorobami degeneracyjnymi, którzy nie mają środków. Większość umiera w domu, bez odpowiedniego leczenia, wyjaśniała, pomagając Halinie. Z odpowiednim sprzętem i oddanymi profesjonalistami moglibyśmy to zmienić. Dlaczego tego nie robisz? Zapytał Marcel. Pieniądze. Zawsze chodzi o pieniądze, prawda? Pozostał w milczeniu, ale pomysł zapuścił korzenie. Trzy miesiące po incydencie Paweł Kaczmarek przyniósł niepokojące wieści. Kamila Wiśniewska i Ryszard Nowak wrócili do Warszawy, zadając pytania o codzienną rutynę w domu, o Lucynę, o Halinę. Coś knują, ostrzegł Paweł. Potwierdzenie nadeszło e-mailem. Lucyna otrzymała zaproszenie na spotkanie dotyczące finansowania jej kliniki społecznej, podpisane przez nieznaną fundację. Adres wskazywał na budynek komercyjny w centrum. To pułapka, Marcel natychmiast powiedział. Oczywiście, zgodziła się Lucyna. Pytanie brzmi, co robić. Halina, która teraz aktywnie uczestniczyła w rozmowach, wpadła na pomysł. Odwróćcie grę. Wyślijcie kogoś na miejsce Lucyny.
Tak oto detektyw Anna Mazur, specjalizująca się w sprawach korporacyjnych, podawała się za Lucynę. Ubrana podobnie, w peruce i okularach, udała się na spotkanie, wyposażona w mikrofon, kamerę i zespół wsparcia. Marcel obserwował wszystko z zaparkowanej w pobliżu furgonetki wraz z dwoma policjantami po cywilnemu. Kamila Wiśniewska i Ryszard Nowak pojawili się punktualnie. Podejście było bezpośrednie. Chcieli, aby Lucyna pomogła ponownie odurzyć Halinę w zamian za sto tysięcy złotych. Staruszka powinna już dawno nie żyć, powiedziała Kamila z głosem pełnym nienawiści. Przeszkodziliście, ale możemy dokończyć robotę. A jeśli odmówię? Zapytała Anna, utrzymując przebranie. Wtedy zdarzają się wypadki, zagroził Ryszard. Tobie, twojej matce na Podlasiu. To wystarczyło. Policjanci wkroczyli, aresztując ich oboje na gorącym uczynku za próbę przekupstwa, groźby i spisek w celu popełnienia morderstwa. Kamila Wiśniewska próbowała jeszcze uciec. Zgubiła szpilkę, upadła i została zakuta w kajdanki tam, na chodniku, z dziesiątkami ludzi filmujących to wydarzenie. Gazety następnego dnia obwieściły: oszustka dziedziczka złapana na gorącym uczynku. Proces sądowy przebiegł szybko, z nagraniami i zeznaniami świadków obrona była niemożliwa. Kamila otrzymała osiem lat, Ryszard pięć. Rok później Centrum Opieki Haliny Kowalskiej zostało uroczyście otwarte w warszawskiej Pradze Południe. Tysiąc metrów kwadratowych nadziei z najnowocześniejszym sprzętem i zespołem pod przewodnictwem Lucyny. Marcel nie tylko sfinansował projekt, ale został również przewodniczącym zarządu, łącząc swoją wiedzę w zakresie zarządzania z medyczną wizją Lucyny. W dniu otwarcia Halina przecięła wstęgę. Siedziała na zmotoryzowanym wózku inwalidzkim, który sama prowadziła, a jej twarz promieniała dumą. Mój syn zawsze był dobry w budowaniu rzeczy, powiedziała do mikrofonu. Ale tym razem zbudował coś, co ma znaczenie. Tego wieczoru na werandzie rezydencji Marcel i Lucyna obserwowali ogród. Ich dłonie spotkały się naturalnie, bez dramatu czy deklaracji. Wiesz, czego się nauczyłem? Powiedział cicho. Czego? Że prawdziwa miłość nie nosi masek, nie przedstawia się, po prostu jest. Lucyna uśmiechnęła się, ściskając jego dłoń. Długo ci to zajęło. Najlepsze lekcje zawsze wymagają czasu. Halina, obserwując z salonu przez szklane drzwi, uśmiechnęła się. Ela obok niej szepnęła: ta ma własne światło, nie mówiłam? Mówiłaś, Halina zgodziła się. I tym razem mój syn przejrzał. W ogrodzie świetliki rozpoczynały swój nocny taniec, małe punkciki światła w ciemności. Jak prawda, pomyślał Marcel. Mała, czasem trudna do dostrzeżenia, ale gdy ją odnajdziesz, rozświetla wszystko wokół.
Kamila była przeszłością, lekcją wyciągniętą w najgorszy możliwy sposób. Ale dzięki niej, o ironio, odkrył to, co naprawdę się liczy. Matkę, która zawsze go chroniła, lojalność ludzi takich jak Ela i Paweł, a teraz Lucynę, nie idealną kobietę, lecz prawdziwą, z własnymi marzeniami, przyznanymi wadami i dobrocią, która nie potrzebowała widowni. Klinika przyjmowała pięćdziesięciu pacjentów dziennie. Halina poprawiała się wbrew wszelkim prognozom, a Marcel po raz pierwszy od czterdziestu pięciu lat nie budował imperium, budował życie.